A ja nie chcę spać, ja się wolę bać. Zamiast wejść pod koc, wolę patrzeć w noc. A ja nie chcę spać, bo wyłażą z kąta wróżki, dzikie wróżki. Głowy mają jak poduszki, jak poduszki. Skaczą sobie po pokoju z dzikim wrzaskiem. Wygryzają z książek wiersze i obrazki. Namawiają się na ucho z moim kotem. I malują na suficie serca złote. I malują na suficie serca złote.
Z książki Franciszka Fenikowskiego Okręt w herbie, która jest zbiorem legend gdańskich. Papuga mistrza Heweliusza. Część trzecia. Czyta Wioletta Zakrzewska. Krzywy Pietr nie zapomniał o swoim ślubie. Przytaił się. Pokornie spełniał każde polecenie mistrza i starał się mu przypochlebić na każdym kroku. Ale zawiść nie wygasła w jego sercu. Nadeszła jesień. Wiatr napędzał nad miasto stada burych obłoków i z gałęzi starych drzew strząsał w radunię złote liście. Terkotał stary młyn, mieląc ziarna tegorocznych żniw. Dzień kurczył się jak pomarszczony starzec i coraz wcześniej zapadał szary zmierzch, rozsuwający na rzekach mleczne mgły, zacierający kontury domów i wież. W taki właśnie późny wrześniowy zmierzch strażnik miejski z wieży świętej Katarzyny wychylił się przez balustradę. Spojrzał ku ulicy Korzennej, podniósł rękę do oczu i wrzasnął na całe gardło. Gore! Rozkołysały się serca wieżowych dzwonów. Wstrząsnęły miastem. Zerwali się gdańszczanie na równe nogi. Wybiegli z domów, na galeryjki, na przedproża, stawali na ulicach i pytali. Powiadajcie, powiadajcie, gdzie Gore? Czyj dom? Kogo ratować?
Łuna powoli rosła nad dachami i hełmami wież. Zaczerwieniły się mury wielkiego młyna, Katarzynki, staromiejskiego ratusza. Zamigotały rdzawe obłoki w nurtach Raduni. Czerwień wypełzała na ciemne niebo, tłumiąc lękliwe płomyki pierwszych gwiazd. Heweliusz, który tego wieczora wraz z żoną pojechali do swej posiadłości za murami miasta, by tam w pobliżu Oliwskiej Bramy prowadzić obserwacje i pomiary, odstąpił od wielkiego teleskopu. Nie sposób dziś pracować, powiedział do żony. Gwiazdy gasną, a niebo czerwieni się, jak o świcie. To pożar! Krzyknęła Elżbieta. Słyszysz, jak biją gdańskie dzwony? Łuna rośnie nad starym miastem, szepnął astronom. Może to nasz dom się pali? Przeraziła się jego żona. Wracajmy, Janie, do miasta. Duchem zaprzęgać! Zawołał Heweliusz i po chwili pędzili już ku Gdańskowi, co koń wyskoczy. Kiedy minęli miejską bramę, ogarnął ich zgiełk i popłoch. Dzwony z wszystkich wież biły nieustannie na trwogę. Ludzie z bosakami, drabinami i wiadrami wybiegali z domów i spieszyli ku Korzennej. Zewsząd rozlegały się krzyki. Prędzej, prędzej! Kto żyw, na Korzenną! Dom Heweliusza gore! Spieszcie się, bo pożar przerzuci się na sąsiady i całe miasto pójdzie z dymem. Mistrz Jan na próżno poganiał konie. Stawały dęba, kwiczały przeraźliwie i nie chciały zrobić ni kroku naprzód. Zeskoczył więc z wozu i przepychając się przez tłum, podążył ku swojemu domowi. Im był bliżej, tym bardziej gęstniała ciżba, a powietrze stawało się cieplejsze, pachnące dymem i swądem. Spójrz! Krzyknęła nagle Elżbieta i zatrzymała się, jakby straszliwy widok przemienił ją w słup soli. Kamienica astronoma gorzała jak płonący stos. Języki płomieni lizały mury, zostawiając czarne smugi. Ogień buchał z okien, przegryzał dach, kąsał czerwiejące wśród żaru teleskopy i wielkie gwiaździarskie przyrządy na podniebnym tarasie. Płomienie jak rude koty skakały z komina na komin, z krokwi na krokiew. Na próżno mieszczanie wspinali się na drabiny, zrywali bosakami płonące krokwie, rąbali nadwędlone belki.
Na próżno wiadra wody wędrowały przez łańcuch rąk od Raduni aż tutaj. Ogień z każdym chlustem wody skwierczał tylko i przeraźliwie syczał, dysząc białą parą. A potem znów strzelał wysokimi płomieniami i sypał złotorudymi iskrami, które wiatr porywał i unosił daleko, grożąc pożarem całej dzielnicy. Wśród obłoków dymu i snopów iskier rozbrzmiewały głosy. Podaj bosak! Krokwie rąb! Wody! Wody! Heweliusz stał jak skamieniały. Oto na jego oczach płomień pożerał dorobek niezliczonych dni i nocy. Skręcały się w płomieniach cenne rękopisy. Obracały się w popiół księgi gromadzone od wielu lat. Topiły się w żarze miedziane płyty, z których odbijał ryciny niebieskiego zwierzyńca. Zmieniały się w czarny węgiel, drukarska prasa i astronomiczne narzędzia. To kara nieba! Wołał sąsiad Pfefferkorn, wychylając się z okna swej kamienicy. Mówiłem przecie! Ostrzegałem, że Heweliusz z diabłem się kuma i para się czarnoksięstwem. Teraz wszyscy możemy ucierpieć przez jego grzeszne praktyki. Zamilkłbyś, korzenniku! Uciszył go ogromny kowal osmolony od dymu. Nie widziałem jeszcze diabła ani czarnoksiężnika, ale złego człeka napotkałem nieraz. Przepalone belki tarasu i dachu poczęły walić się z suchym trzaskiem. Czy nikt nie został w domu? Niepokoili się ludzie. Chyba jeno ów czart, co Heweliuszowi służy, wrzasnął korzennik Bartłomiej. Nie ma go co żałować, niech zginie w płomieniach. Mistrz Jan pobladł nagle. Przypomniała mu się skrzydlata przyjaciółka, którą wyjeżdżając za miasto zostawił w swojej komnacie. Cynozaura! Krzyknął. Moja papuga zginie w ogniu! Bez chwili namysłu skoczył ku bramie zionącej jak smocza paszcza czerwonymi jęzorami syczących płomieni. Gdańszczanie pochwycili go za ręce, zatrzymali siłą. Puszczajcie! Wyrwał się. Muszę ją ratować! Trzymali go jednak mocno, wiedząc, że w płomieniach może znaleźć jedynie śmierć. Cynozauro! Wołał. Cynozauro! I niespodziewanie zza bramy, z wnętrza gorejących kamieni dobiegł znajomy skrzekliwy głos. Idziemy już, panie Heweliusz!
Co lękliwsi przeżegnali się pospiesznie, bo oto z płomienistej czeluści drzwi wyskoczyła jakaś postać, za którą leciał, bijąc skrzydłami, krzyczący zielony ptak. Bies! Krzyknął korzennik Bartłomiej. Bies przeklęty! Byli tacy, co w pierwszej chwili, widząc jak dziwaczny upiór ścigany przez ptaka wybiega z płomieni i pada na ulicę, uwierzyli zabobonnemu korzennikowi. Diabeł! Przebiegło przez tłum, który cofnął się w przerażeniu. Ale upiór opuścił nagle ręce, którymi zasłaniał poparzoną twarz. I wtedy poznali go. Pietr! Krzywy Pietr! To on podpalił, widzicie? Wypadła mu z ręki hubka i krzesiwo. Bartłomiej Pfefferkorn zadygotał i cofnął się od okna w głąb swego cynamonowego domostwa. Strażnicy miejscy podnieśli z ziemi podpalacza, słaniającego się na nogach, i ponieśli go ku wiodącej w dali posępnej baszcie więziennej. A papuga, siadłszy na ramieniu swego pana, pożegnała niecnego Pietra szyderczym, skrzekliwym krzykiem. Nie pieprz, Pietrze, pieprzem wieprza. Przyjaciele nie opuścili gdańskiego gwiaździarza w nieszczęściu. Król Sobieski przysłał mu pieniądze na odbudowę dostrzegalni. Sejm Polski zaś uwolnił go od podatku za słód do warzenia piwa. Wkrótce przy Korzennej wyrosły nowe mury kamienicy sławnego piwowara. I znów na jej dachu pojawiły się długie teleskopy, wśród których czerniała w gwiaździste noce sylwetka mistrza Jana. Heweliusz czuwa w swej dostrzegalni, szeptał miejski strażnik z wieży Katarzynki. Heweliusz w gwiazdach czyta, powtarzali spóźnieni przechodnie spieszący z migotliwymi latarkami w dłoniach do swych domów. Heweliusz liczy niebieskie światełka, mruczeli nocni stróże stukający halabardami o uliczne kamienie. I żył tak nasz astronom, otoczony ludzką miłością i szacunkiem. Wierna papuga cynozaura towarzyszyła mu na każdym kroku. W dzień w pachnącej chmielem piwowarni, a w nocy zaś przy teleskopach na podniebnym tarasie. A kiedy po latach zawarły się znużone powieki mistrza Jana i druhowie wynosili jego trumnę z kamienicy przykorzennej, by złożyć ją w podziemiach gdańskiej Katarzynki, ptak zatrzepotał po raz ostatni zielonymi skrzydłami. Idziem już, panie Heweliusz!
Krzyknął i padł martwy. Wierność cynozaury poruszyła serca gdańszczan i dlatego połączyli na zawsze w legendzie zielonopiórą papugę i człowieka, który na gdańskim niebie zawiesił gwiaździstą tarczę polskiego króla. Koniec części trzeciej, ostatniej.